No, dawno mnie tu nie było, także parę update'ów odnośnie postępów na budowie. Dużo planów się zmieniło, na temat których nie będę tutaj mówił i nie będę wchodził w szczegóły. No a co na budowie? Na budowie działam gniazdeczka. Na razie do pomiaru robię tylko, żeby był odbiór budynku wykonany, także sadki, internet to sobie potem podłączę. No, włączniki, rolety to sobie spokojnie teraz już podłączam, bo to szybka piłka. No i co? Co tu jeszcze się wydarzyło? Powoli tam jakieś łazienki są działane. Tutaj jedna z nich. Geberycik tu porobione. Czekam na zestaw podtynkowy. Tu półeczka. Tu oczywiście czekam na płytki też kolejne, bo tutaj drewno przyjdzie. Tu do końca będzie biało, tu wpada drewno, ale nie ma płytek, mają przyjść jutro, także tu jeszcze też te płyteczki wpadną. Tu zrobię tą zestaw podtynkowy i tu też przyjdzie drewno. Co tam jeszcze? Montaż pompy też był. Graty zwiezione już częściowo. Wpadła pompa Panasonica, splicik. Chłopaki się postarali, schludnie, wszystko ładnie wykonane. Dużo miejsca nie zajmuje. Tu od teścia rurki i hasło: nie kupuj, ja wszystko mam. No miał wszystko, tylko trzeba było robić takie rzeźby, że to jest po prostu szok. Także komuna dalej wiecznie żywa, ale żeby mu nie było smutno, że dał mi rurki i ich nie wykorzystałem, no to troszeczkę więcej gimnastyki, bo ogółem plan był na szybko peksa pozaciskać pach-pach i zrobione. No ale jak byłem u niego i usłyszał, że będę coś tam działał, no to oczywiście stwierdził, że po co mam kupować, on wszystko ma. No i dobrze, no ma. Zgodzę się. Zewnętrzny wygląda tak. Panasonic Aquera 9 dziewiątka. Tu chłopaki tak zrobili. Tu jeszcze trochę silikonu sobie tam zrobię dookoła, czy troszeczkę tynkiem. Ale źle to nie wygląda. Stojaczek. No tutaj jeszcze też fundamencik był zrobiony. No i co, standardowo ogród, wielki burdel. Przyjechałem, to pierwsze co, no to żniwa i było koszenie trawy. Dla dzieciaków tam basen na szybko rozłożony, żeby miały chociaż tam trochę gdzieś się pochlupać. Co prawda dzisiaj no pogoda nie sprzyja. Wczoraj byliśmy akurat nad jeziorkiem, bo ładnie smażyło.
No, a krzaczki, o, krzaczki to były takie tutaj jak przy samochodzie. Także cała działka tak zarośnięta, zresztą i tak jeszcze zabrakło mi żyłki. Tutaj resztę muszę jeszcze też pokosić, bo to wszystko pod kaszarą, kurczę, taką spalinową jadę. Muszę przywieźć, kurde, kosiareczkę, traktorka. No i nie wiem, czy tam elewacja kiedyś tam była pokazywana, ale nie pamiętam tam na jakim etapie, bo mówię, dawno nie było tu filmików, zbyt dużo się działo. Zresztą, tak jak mówię, no plan nie szedł i nie idzie w zadanym kierunku, no ale jest co jest. Tak, elewacja z zewnątrz. Teraz po prostu szybko dążę, żeby zrobić odbiór budynku i przyszły rok już działamy na pełnej. Tak to wygląda z tej strony. No i od drugiej strony balkonik i tu od frontu garażyk. Także tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze kupa rzeczy do zrobienia, ale korzystając z tego, że jesteśmy w Polsce na miesiąc, to sobie podziałaliśmy trochę. No jeszcze sporo zostało, także może zdążę jeszcze jakieś regipsy pozakładać na poddaszu. Pompa już wpadła, także zimą będzie można pogrzać, więc można na spokojnie założyć regipsy, chociaż i tak raczej na plusie jest, bo dobrze dogrzane, poniżej zera raczej nie spada w mieszkaniu, ale lepiej, żeby jednak było grzane. No i co? Piana. Tu trzeba wszystko posprzątać, wiadomo, bo na szybko działam też. No.